Którym mogą zaufać, żeby wiedzieli, że mogą zawsze się do nich zwrócić i żeby potem, po już kilku latach, mogli, nie wiem, z przyjemnością na przykład przyjść tutaj do szkoły, wspominać. My mamy takich uczniów. Nie mówię, że byliśmy doskonałymi mentorami, absolutnie nie, ale myślę, że ta atmosfera, która była w szkole, yy, daje to, że na przykład spotykamy uczniów naszych po latach i ktoś mówi: ojej, pamiętam panią, pani to z dwadzieścia cztery, pani mnie uczyła, albo koledzy też mówią, że były takie sytuacje. To jest niezmiernie miłe. No i mm, tego, żeby naprawdę, ja wiem, że to jest ciężkie, jak się ma tam lat czternaście czy trzynaście, czy jeszcze mniej. Wiedza, nauka to jest naprawdę cenna bardzo rzecz. Ja mówię nie stopnie, bo za lat dziesięć nie będą pamiętać, co mieli z fizyki, czy co mieli z plastyki. Absolutnie nie. Ale żeby to zostało im w głowie, żeby potrafili to potem wykorzystać odpowiednio. I rozwijajcie pasje swoje, bo to też bardzo ważne.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dobrze, mamy to chyba, Panie Sebastianie.
Proszę wyciąć raz.
<laughs>
Pan reżyser wszystko zrobił.